Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Pierwszy dzień tygodnia dwaj uczniowie Jezusa byli w drodze do wsi zwanej Emaus, oddalonej o sześćdziesiąt stadiów od Jeruzalem. Rozmawiali oni z sobą o tym wszystkim, co się wydarzyło. Gdy tak rozmawiali i rozprawiali z sobą, sam Jezus przybliżył się i szedł z nimi. Lecz oczy ich były jakby przesłonięte, tak że go nie poznali. On zaś ich zapytał: cóż to za rozmowy prowadzicie ze sobą w drodze? Zatrzymali się smutni, a jeden z nich imieniem Kleofas odpowiedział mu: ty jesteś chyba jedynym z przebywających w Jerozolimie, który nie wie, co się tam w tych dniach stało. Zapytał ich: co takiego? Odpowiedzieli mu: to, co się stało z Jezusem Nazarejczykiem, który był prorokiem potężnym w czynie i słowie wobec Boga i całego ludu, jak arcykapłani nasi przywódcy wydali go na śmierć i ukrzyżowali. A my spodziewaliśmy się, że on właśnie miał wyzwolić Izraela. Ale po tym wszystkim już trzeci dzień, jak to się stało. Nadto jeszcze niektóre z naszych kobiet przeraziły nas. Były rano u grobu, a nie znalazłszy ciała, wróciły i opowiedziały, że miały widzenie aniołów, którzy zapewniają, iż on żyje. Poszli niektórzy z naszych do grobu, zastali wszystko tak, jak kobiety opowiadały, ale jego nie widzieli. Na to on rzekł do nich: o nierozumni, jak nieskore są wasze serca do wierzenia we wszystko, co powiedzieli prorocy. Czyż Mesjasz nie miał tego cierpieć, aby wejść do swej chwały? I zaczynając od Mojżesza, poprzez wszystkich proroków, wykładał im, co we wszystkich pismach odnosiło się do niego. Tak przybyli do wsi, do której zdążali, a on okazywał się, jakby miał iść dalej. Lecz przymusili go, mówiąc: zostań z nami, gdyż ma się ku wieczorowi i dzień się już nachylił. Wszedł więc, aby zostać wraz z nimi. Gdy zajął z nimi miejsce u stołu, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał go i dawał im. Wtedy otworzyły się im oczy i poznali go, lecz on zniknął im z oczu. I mówili między sobą: czy serce nie pałało w nas, kiedy rozmawiał z nami w drodze i pisma nam wyjaśniał?
W tej samej godzinie zabrali się i wrócili do Jeruzalem. Tam zastali zebranych jedenastu, a z nimi innych, którzy im oznajmili: Pan rzeczywiście zmartwychwstał i ukazał się Szymonowi. Oni również opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak go poznali przy łamaniu chleba. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Bracia i siostry, mamy bardzo różne gusta, jeżeli chodzi o kuchnię, o muzykę, książki, film. Ja na przykład lubię takie filmy, które mają jakąś akcję, opowiadają pewną historię i ta historia jest wartka, tam coś się dzieje. Też bardzo lubię, kiedy jest tam jakaś zagadka, którą trzeba rozwiązać, że trzeba coś wpaść. Być może niektórzy z was lubią kryminał Agaty Christie, inni znowu sięgnęli po Conan Doyle'a. A przykładem, który chciałbym dzisiaj użyć, był pewien taki łobuz, który się nazywał Indiana Jones. Na pewno kojarzymy, prawda? Serię ich filmów na podstawie książek o nim. I właśnie Indiana Jones to był taki cowboy trochę, detektyw, który miał taki przenikliwy umysł, że obserwował rzeczywistość i wyłapywał jakoś coś, czego nikt nie widział. Na przykład mój jeden z ulubionych filmów, czyli Poszukiwacze Zaginionej Arki. Cały system nazistowski, cała Rzesza szukała zaginionej Arki. Ale on miał taki właśnie zmysł, że potrafił znaleźć taki detal, którego nikt nie zauważył i on był kluczowy dla całej sytuacji. I bracia i siostry, dzisiaj zapraszam was do, do tego, żeby mieć takie właśnie serce trochę takie detektywistyczne, takie serce jak Indiana Jones, który znajdzie jakiś detal, który przewróci całą fabułę twojego życia, który jakiś taki wniosek, który wyciągniesz, który będzie rozwiązaniem zagadki. A jaka jest dzisiaj zagadka? No, moi drodzy, pierwsza zagadka jest taka, że mamy Ewangelię o uczniach z Emaus. I moje pytanie, które jest trudne, brzmi tak. Z opowieści o zmartwychwstaniu Jezusa wiemy, że objawił się ponad pięciuset uczniom jednocześnie w różnych miejscach. I pytanie brzmi, dlaczego ewangelista Łukasz pokazuje nam tylko dwóch z nich?
Co jest takiego istotnego w tej historii, jakby gdzie jest ten, jak to się po angielsku mówi, game changer, ten, ten zmieniacz układu sił, który sprawia, że akurat tych dwóch uczniów pokazuje spośród pięciuset. Co jest takiego niosącego wiedzę w tej historii. Drugie moje pytanie jest takie, że po co ewangelista Łukasz mówi, że szli do Emaus? Przecież to jest nic nieznacząca wioska wtedy, a i dzisiaj. Według badań archeologicznych, które tak naprawdę były, zostały przeprowadzone po objawieniach, po pewnym proroctwie, które miała taka charyzmatyczka, mała Arabka Miriam, która po prostu Pan Jezus jej powiedział, gdzie było Emaus. I właśnie badania archeologiczne to potwierdziły. Taka miejscowość Al-Kuibebech, nie wiem, czy po arabsku to jest dobrze, ale przyjmijmy, że tak, czyli kopułka. I to miasto, uwaga, jest rzeczywiście sześćdziesiąt stadiów od Jerozolimy, czyli jedenaście kilometrów. I to jest wioska taka w sumie o żadnym znaczeniu strategicznym, koło drogi, nic znaczącego do dzisiaj. Nic się nie zmieniło przez dwa tysiące lat. Czemu Łukasz wyciąga taką mieścinkę, nic nieznaczącą, jako miejsce, gdzie dzieje się coś wyjątkowego? I moi drodzy, trzecie pytanie, które chciałbym wam zadać. Dlaczego Łukasz, który jest bardzo znany z tego, że wyciąga dosyć nietypowe osoby na bohaterów Ewangelii, których nie ma w innych Ewangeliach, dlaczego akurat z tych dwóch uczniów czyni świadków wiary? To są takie trzy pytania, które mogą zmieniać życie. A więc spróbujmy od najłatwiejszego, a mianowicie, bracia i siostry, z tym Emaus. Mamy jedenaście kilometrów piechotą. No, nie jest to jakiś specjalny wyczyn. To jakoś, no, nie zmęczyć się można. To są dwa etapy na pielgrzymce pieszej w Wąwolnicy. To szału nie ma. Tylko teraz uwaga. Ci uczniowie idą jedenaście kilometrów przez cały dzień. Wyobraź sobie, jak trzeba iść wolno, żeby iść jedenaście kilometrów cały dzień. Kto tak wolno idzie? Człowiek, któremu się nie spieszy, to na pewno, ale kto jeszcze? Jakiś pęknięty w sercu człowiek. Jakiś załamany, zbity. Jakiś taki poraniony, zgorszony, zbity przez życie.
Jakiś człowiek, który w sumie nie chce dojść tam, gdzie idzie nawet. Ale co ciekawe, po tych wszystkich wydarzeniach oni tego samego dnia jeszcze przybiegli do Jerozolimy, przebiegli jedenaście kilometrów. To jakie ich serce było później? Co tam się wydarzyło po drodze? Co było tym zmieniaczem zasad i reguł? Jakby weźmy pod mikroskop tę sytuację. Moi drodzy, dlaczego właśnie Łukasz bierze tych dwóch ludzi jako przykłady wiary? Przecież Maryja jest, wielu wspaniałych ludzi, którzy się pięknie nawracają, a tu mamy pokazanych ludzi złamanych życiowo, narzekających, marudzących. Bo bracia i siostry, zmartwychwstanie Jezusa, to, że On wstaje z grobu, nie musi się przekładać na twoje życie. Możesz być częścią Kościoła. Możesz wiedzieć, słyszeć o tym, że inni spotkali Jezusa, że oni są pełni entuzjazmu, radości, zapału, a ty tak sobie jesteś uczniem, robisz swoje uczciwie, ale tak naprawdę gdzieś tam w sercu jest żal. Tamci spotkali, tamci doświadczyli mocy Bożej, a ja tak chodzę, bo chodzę. A może jak uczniowie z Emaus już jesteś na granicy bycia w Kościele, bo jeśli jesteś zgorszony tym wszystkim i no, uciekasz z Kościoła, odchodzisz z Kościoła powoli. Dlaczego tacy właśnie ludzie, bracia i siostry, zostali wykorzystani jako przykład świadków zmartwychwstania? I co się stało w tym Emaus, bracia i siostry? A mianowicie to, że Jezus zmartwychwstał, to jest za mało, żeby przemienić twoje i moje życie. I to jeszcze kwestia w tym wszystkim jest, na ile Ty Boga wpuścisz w moje serce. Pierwszymi słowami, które mówi Jezus po zmartwychwstaniu do uczniów: pokój wam, przyjmijcie Ducha Świętego. Przyjmij Ducha Świętego. I właśnie scena w Emaus jest tą sceną, kiedy Jezus przychodzi i przekazuje Ducha Świętego uczniom. Jak to robi? Tłumaczy Słowo Boże. Wiara rodzi się ze słuchania. Duch Święty daje łaskę wiary, bo gdy słuchasz Bożego Słowa, to Słowo Boże przemienia życie. A następnie sakramenty, które przyjmujesz i dokończają tego dzieła, że jesteś pełny Ducha Świętego. Pamiętam, w mojej formacji seminaryjnej był taki moment, kiedy pewna bardzo wspaniała grupa Odnowy w Duchu Świętym do seminarium przyszła i spotykała się z nami tydzień w tydzień, tłumacząc nam Słowo Boże i podczas katechez tak zwanego seminarium uzdrowienia wewnętrznego i potem zabrali nas do Wąwolnicy, gdzie była modlitwa wstawiennicza nad nami. I byłem bardzo sceptyczny do tego. Myślałem sobie, a to takie dziwactwa dla takich tych w kościele, co potrzebują atrakcji, wrażeń, to takie śmieszne to wszystko. Że tam rączki podnoszą, klaszczą, coś takie dziwoki. No tak myślałem po prostu. Ale myślę, uczestniczyłem w tym seminarium, podobało mi się, bardzo ciekawe wnioski miałem z tego Pisma Świętego. Myślę, pojadę, zobaczę. I pojechaliśmy do Wąwolnicy, do tronu Matki Bożej i tam się modlono nad nami. I gdy podszedłem tej modlitwy, to była bardzo wyjątkowa sytuacja, dlatego że nie wydarzyło się tam nic wielkiego podczas tej modlitwy, ale zobaczyłem, że po tej modlitwie ja zacząłem się zmieniać. Zacząłem inaczej reagować na wiele rzeczy. Na moich rodziców, na sytuację w domu. Coś się zmieniło w moim sercu, zacząłem inaczej funkcjonować. I po latach wiem, że to wtedy zaprosiłem Ducha Świętego do serca, pomodlono się nade mną przez wierzących ludzi i to był klucz, który zmienia reguły gry. Tak było w moim życiu, bracia i siostry. W wypadku uczniów z Emaus sam Jezus nie gorszy się tym, że oni z kościoła odchodzą, gubią się, On idzie z nimi. I bracia i siostry, chcę ci powiedzieć, że Jezus się tobą nie gorszy. Cokolwiek by się nie wydarzyło w twoim życiu, On za tobą pójdzie i do Emaus. Ale uwaga, czy jesteś człowiekiem, który tak jak uczniowie pędem wraca, by opowiadać innym o Jezusie. Mówi się, że chrześcijaństwo jest jedną z wielu religii. No to nieprawda. Tylko chrześcijaństwo jest religią, gdzie Bóg się objawił. Dlaczego? Bo Bóg wybrał bardzo konkretny sposób objawienia się. Wybrał historie, które mają być opowiadane z pokolenia na pokolenie, gdzie ludzie mają sobie mówić świadectwa i dzielić się wiarą, modlić się z siebie nawzajem. I to jest sposób przekazywania wiary, a nie uciekanie w stany, kiedy nie myślę, nie czuję, uciekam od rzeczywistości, nie pragnę, gdzieś jestem sam dla siebie. To właśnie chrześcijaństwo mówi: idź i dziel się tym, co przeżywasz. Wiara to nie jest twoja prywatna sprawa, to jest coś, co zamykasz sobie w swojej pracy, że o, nie będę się wtrącał, nie będę się czepiał, co mi do czyjegoś życia. No właśnie, chrześcijaństwo mówi, że masz się dzielić wiarą, opowiadać o tym, co cię spotkało z Jezusem Chrystusem. A może cię nie spotkało. Może chodzisz ileś tam lat za Jezusem już i nie doświadczyłeś tego, że Bóg zmienia serce. Jest jakieś zgorzknienie, złość w tobie. Bracie i siostro, odwagi. Skoro Jezus poszedł za uczniami do Emaus, To być może i niech zgorszy się i pójdzie tam, gdzie ty dzisiaj jesteś. Być może na granicy Kościoła. Jedno jest pewne, że ewangelista Łukasz miał wielką wrażliwość dla grzeszników, pogubionych ludzi. I dzisiaj pokazuje nam tych dwóch uczniów jako przykład takiej wielkiej miłości do ludzi, którzy gdzieś mają złość sobie, ludzi Kościoła też, którzy gdzieś są zgorszeni. I wierzę głęboko, że Pan Bóg też może twojego serca dotknąć. Dlatego dzisiaj też wieczorem będzie kolejne uwielbienie, które przygotuje dla nas młodzi, przygotują młodzi ze Szkoły Ewangelizacji. Będzie także możliwość modlitwy wstawienniczej, takiej właśnie z prośbą, żeby Duch Święty przychodził i leczył serce, tak jak u uczniów z Emaus. Być może to jest dobre zamknięcie dzisiejszego dnia, może jakiegoś etapu w twoim życiu, że słuchasz dzielnie słowa, ale właśnie potrzeba ci modlitwy, żeby ci trochę wzmocnić. Dlatego zapraszamy dzisiaj o dwudziestej.